Da da da, da da da, down, down.
Cześć, cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale i właśnie dzisiaj chciałabym wam pokazać room tour, czyli chcę pokazać wam moje mieszkanie, na którym się znajduję już ponad 3 lata. Więc tak, my ogólnie, ja z mężem mieszkamy już ponad 3 mieszkaniach. Było najpierw mniejsze mieszkanie, które było 25 metrów, teraz było drugie mieszkanie, które miało 46 metrów i aktualne mieszkanie, w którym teraz mieszkamy ponad 3 lata, jest 41 metrów, więc większego na mniejsze jest katastrofa. Ale chciałabym wam właśnie pokazać moje mieszkanie z tego względu, że żałuję, że nie nagrałam właśnie wcześniejszego mieszkania, bo jednak to jest taka fajna pamiątka i stwierdziłam, że po prostu będę takie rzeczy nagrywać, bo ja sama kiedyś bym chciała z dziećmi usiąść w salonie i po prostu obejrzeć te mieszkania, więc wiem, że kiedyś te dzieci będą to oglądały. Także mega was mocno kocham. Chodzi o to mieszkanie, no to za to mieszkanie opłacamy aktualnie 2600 zł. I tak chciałam nagrać ten odcinek, bo wkrótce i tak mamy zamiar się przeprowadzić do Norwegii. Tam podejrzewam, będziemy mieli większe mieszkanie lub mniejsze. Zapraszam Was do oglądania właśnie mojego mieszkania. Tak jak widzicie, tak właśnie prezentuje się mieszkanie. Tutaj, jak widzicie, mamy korytarz, tutaj znajdują się wszystkie nasze kurtki, klucze. Tu przeważnie też smycz leży, ale przez to, że mój piesek jest aktualnie u rodziców, to tutaj leżą tylko klucze. Tu mamy taką szafeczkę, gdzie trzymamy takie żelazko, różne takie mniej potrzebne rzeczy, które bardzo rzadko używamy. Tutaj schowałam swoje buty, żeby tutaj na wierzchu nie leżały. Tutaj mamy lustereczko. Tutaj po tej stronie właśnie mamy domofon, czyli jak ktoś zadzwoni, to po prostu możemy go odebrać. I teraz jak tutaj przejdziemy, mamy po tej stronie łazieneczkę, sypialnię i tutaj mamy kuchnię z salonem. Więc tak, zaczynając od łazienki. Łazienka wygląda w ten sposób. Ubika się, tutaj mamy kosz na pranie, tutaj mamy wszystkie chemie poukładane właśnie. Tam mam papier toaletowy, bo nie wiem, gdzie to ulokować. Tutaj mamy dwa ręczniki, grzejniczek, mop i tutaj mamy rzeczy do prysznica. Kiedyś ogólnie planowałam zrobić taką półkę, ale właśnie nie chciało się przykleić do tej szyby, a te płyty są takie nierówne, dlatego stwierdziliśmy, że lepiej, żeby były właśnie na podłodze. I tak to właśnie tutaj wygląda. Tutaj mamy Lustereczko takie duże, ładne, okrągłe. I tutaj, jak widzicie, mamy zlew z szafkami. Tutaj mamy pralkę, tutaj też schowałam wagę, której za często nie ten. I teraz tak, tutaj mamy, wiadomo, szczotkę i tutaj mamy płyny. Tutaj są moje płyny. Tu mamy lusterko z gumkami, tak wszystko w jednym miejscu. Tu mam też pierścionki i inne biżuterię. Tutaj mamy perfumy. To są ogólnie moje wszystkie kosmetyki, jakie właśnie posiadam. Tu jest pusty akurat pojemnik po tym kremie, ale zostawiłam sobie, aby w przyszłości go sobie kupić. I teraz tak, tu mamy ogólnie dwie szufladki. Więc ta pierwsza szufladka to są kosmetyki do moich włosów. Tutaj widzę, że po prostu położyłam, ale to są wszystkie kosmetyki do moich włosów. Tutaj mamy, wiadomo, ręczniki, tu mamy maszynkę do włosów, podpaski, wiadomo, i tutaj mam głównie zapachowe rzeczy. Tutaj, jak mówiłam, jest pralka. Teraz przejdźmy do sypialni. Sypialnia właśnie wygląda w ten sposób. Tutaj ogólnie robiłam porządek w szafie wczoraj i tutaj mam rzeczy, które albo chcę sprzedać, albo je całkowicie wyrzucić. Więc tak oto po prostu tutaj leżą na łóżku, bo muszę jeszcze je posegregować. Ale tak to mniej więcej wszystko tutaj wygląda. Tutaj mamy okno. Tutaj mamy też taką półkę. Tutaj się znajdują książki od mojej firmy, które właśnie szkolenia przerabiam. Tam są książki rozwojowe. Tutaj są książki takie fantastyczne i tutaj moje są romansidła. I tutaj mamy, o, właśnie coś takiego. Ta tablica będzie zmieniana na dniach. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak będzie zrobione. Tutaj w tej szafce mamy ogólnie leki, takie też również najmniej, no tam przybory szkolne. Tu mam drobiazgi. A, tu są kalosze dla moich teściów. Ogólnie tutaj mamy takie dwie szafeczki. Już Wam tutaj pokazuję. One się otwierają właśnie w ten sposób. I tu są właśnie, tam mamy półeczki. Tu mamy właśnie w ten sposób wszystko tutaj poukładane. Jest właśnie ta druga strona. Tutaj mam poukładane moje torebeczki, tutaj mam pustą szafeczkę. Tutaj zrobiłam takie porządek w tych szafkach, żeby polikwidować stare rzeczy. Przechodzę do kuchni. Tutaj mam rzeczy, które chcę wyrzucić na śmietnik, ponieważ ja i tak będę kupowała nowe rzeczy, więc chcę się pozbyć starych rzeczy. Tutaj, jak widzicie, mamy Reklamówki. Tutaj mamy miotłę. Tutaj mamy właśnie lodówkę. Na tych lodówkach mamy Istanbul, Kołobrzeg, Szweden, Międzyzdroje, Kołobrzeg, Wrocław, Szwecja, Norwegia, Brzeżyno i takie mamy znaczki. Tutaj przechodząc dalej mamy takie szafeczki i właśnie tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy szklaneczki, tutaj mamy miski, talerze. Tutaj mamy połowę rzeczy takie zapasowe do kuchni, można powiedzieć. Tutaj mamy też dwie zapasowe i maszyny, no, gofrownicę i tak dalej. Tutaj wiadomo mamy herbatę, kawa, cukier, chleb. Tutaj mamy mikrofalówkę, która sobie działa. Tu po tej stronie mamy tak poukładane. Ja wiem, że to jest nieestetyczne, ale po prostu i tak jak to układam trochę jakiś czas. No i tak wygląda to, jak wygląda. Tutaj mamy piekarnik. Tutaj mamy takie o zapasowe. Tutaj jest szufladka specjalnie dla mojego pieska. Na razie jest tu karma i jakieś tam przysmaczki, które nie zjadł. Tutaj mamy garnki. Tutaj mam ogólne wszystkie przyprawy i tutaj właśnie o. Tutaj mamy mąkę ziemniaczaną, mąki i tam mamy jeszcze też zapasowe. Teraz przechodząc tu, wygląda to w ten sposób. Tutaj to jest akurat do wyrzucenia, tylko niestety nie mieści mi się tutaj w śmietnikach. Widzę, że tutaj też jest brudne. Tutaj mamy dodatkową szufladkę, gdzie mamy właśnie takie rzeczy. I tutaj mam właśnie to, które mi się nie mieści w śmietniku. Mamy tutaj Daffy, to jest akurat do umycia. Tu są umyte naczynia, które mi się nie zmieściły w zmywarce. Tutaj natomiast mam coś takiego i słoiki na dole. Tutaj znajduje się miska dla psa i tam głównie też jest karma, ale na razie stoi puste. Mamy tutaj o właśnie taką kanapę, stolik mamy, który on w ogóle jest praktycznie za duży na tym mieszkanie. Ja tutaj planowałam to rozkręcić i kupić mniejsze, ale skoro będziemy się przeprowadzać, to i tak jest bez sensu. Tutaj mamy legowisko mojego pieska, mamy taką komodę. O. I tutaj są ogólnie moje przepiękne storczyki. Tutaj jak widzicie. O, zdjęcie jest. Tutaj jest moje drzewko, Niuka. Tutaj są książki, które trzeba zużyć, jakieś dokumenty, ładowarka, dokumenty. Tutaj jest szafka z słodyczami, które praktycznie leży i nic nie jemy. Tutaj mamy jakieś tam rzeczy, też alkohol, o właśnie.
I oprócz tego wszystkiego mamy również taki balkon. Tak, tam są stare komputery mojego męża. Przez to, że nie chcę ich widzieć, to po prostu schowałam je tutaj za firanką, bo nie mam zamiaru na to patrzeć. Ja nie lubię starych rzeczy mieć w domu, więc staram się to ukrywać. I tutaj właśnie mamy balkonik. Tak, choinka jest jeszcze ze świąt, która nie została wyrzucona. Więc tak oto właśnie wygląda nasze mieszkanie, w którym właśnie mieszkamy. Więc mega się cieszę, że wkrótce w sumie pójdziemy do większego mieszkania, bo to mieszkanie nie podoba mi się tak, jak bardzo bym chciała. Więc mega się cieszę, że za niedługo będzie u nas nowy rozdział w życiu, ale na to wszystko, tak jak mówiłam, będzie potrzeba czasu. A teraz dziękuję Wam za obejrzenie mojego odcinka i zostawcie sobie coś w komentarzach i ja z chęcią z Wami się podzielę. A teraz życzę Wam miłego dnia.